Siemanko zadymiarze, witam w kolejnym odcinku ze Squad Busters, a dzisiaj pojeździmy czołgiem. Ale zanim zaczniemy, dajcie łapkę w górę i suba, a lufa waszego czołgu zawsze będzie twarda. Zaczynamy! Okej, dzisiaj porozmawiamy o fenomenie czołgu i dlaczego jest to przegięta postać, dlaczego obok Hog Ridera, czyli świńskiego jeźdźca, jest najczęściej wybieraną rzadką postacią. Jak wejdziecie w Ligę Oddziałów i zajrzycie na globalne składy, to możecie spojrzeć, czym grają. E, rzadkie postacie: Hog Rider, czołg Nita. Następny Hog Rider, czołg Jessie. Następny Hog Rider, czołg Jessie. I jeszcze jeden Hog Rider, czołg Pam. Więc ta dwójka jest zawsze taka sama w całej topce. Jest Hog Rider do uciekania, do ganiania przeciwników, do regeneracji turbo i czołg. Um, I co w tym czołgu jest takiego niesamowitego? Za chwilę odpowiem wam na to pytanie, ale zanim zaczniemy, to jeszcze chciałem pokazać w sklepie. Pojawiło się nowe przebranie, Uliczna Magia. Spersonalizuj czarodzieja. Um, trzy dyszki prawdopodobnie na złotówki kosztuje. E, u mnie w tej walucie kosztuje około szesnaście osiemdziesiąt, em, więc jest dużo taniej. Em, I wygląda naprawdę na równego ziomka. Em, także jeśli komuś się podoba, to śmiało. Em, dla mnie jest to mega fajne przebranie. E, oczywiście kostiumy nic nie dają w samej rozgrywce, poza tym, że postacie wyglądają nieco inaczej. Em, ale pewnie wkrótce zobaczycie, e, jak gram czarodziejem w przebraniu, bo e, mega mi się podobał już jak był e, w zapowiedziach. Dobra, wracamy do czołgu. Szukałem dokładnych informacji na temat statystyk em, czołgu siedzącego w czołgu. Um, I kiedyś je widziałem, później widziałem różne sprzeczne informacje, więc postanowiłem sam to sprawdzić. Nie będę teraz wam dokładnie pokazywał, jak to zrobiłem, w sensie nie będę pokazywał dokładnych wyliczeń, ale czołg ma sto dwadzieścia pięć ataku, to jest mało, tysiąc czterysta życia, to jest mało. Po fuzji ma atak porównywalny do Mavis i nadal ma mało zdrowia. Ale jak dobry jest czołg w czołgu? Skoro czołg ma sto dwadzieścia pięć obrażeń, to w misji treningowej mamy silnego przeciwnika, którego czołg nie jest w stanie zbić um, na raz. Więc można stanąć i bić tego przeciwnika, liczyć każde uderzenie, które zadaje czołg. Um, Oczywiście tu tracimy trochę czasu, dlatego moje wyliczenia były nieco inne niż zwykła statystyka. Z tego względu, że mi wyszło, że czołg zadaje sto dwadzieścia obrażeń na sekundę, a według postaci jest sto dwadzieścia pięć obrażeń. Ok, czyli sto dwadzieścia pięć jest pewnie prawidłowe. Następnie to, co można zrobić, a dokładnie to, co zrobiłem, to wsadziłem czołg do czołgu. I ponownie rozwaliłem tego potwora. Zobaczcie, jak, ile szybciej schodzi mu życie. I tutaj mi wyszło, że czołg zadaje trzysta dwadzieścia pięć um, obrażeń na sekundę. Um, co ciekawe, czołg bez czołgu, ale na fuzji, wyszło mi, że zadaje trzysta dwanaście obrażeń. Czyli czołg w czołgu jest już jak postać na fuzji. A jeśli macie czołg na fuzji siedzący w czołgu, to wyszło mi, że zadaje sześćset pięćdziesiąt obrażeń na sekundę. Dodatkowo czołg ma około pięć i pół tysiąca życia jako pojazd czołg, czyli czołg siedząca w czołgu zadaje sześćset pięćdziesiąt obrażeń na sekundę, ma pięć i pół tysiąca życia czołgu i prawie pięć tysięcy własnego życia. To jest um, ponad dziesięć tysięcy życia i sześćset pięćdziesiąt obrażeń na sekundę. Jeśli czołg zostanie zniszczony, to wasza postać nadal biega, tylko bez czołgu i możecie złapać kolejny. Dlatego można liczyć, że to jest dziesięć tysięcy życia i sześćset pięćdziesiąt obrażeń na sekundę. Nie ma drugiej takiej postaci. Są postacie, które mają więcej życia. Król Barbarzyńca ma jedenaście tysięcy dwieście, ale zobaczcie postacie mega. Postać, która ma najwyższe obrażenia, Magiczna Shelly, siedemset sześćdziesiąt pięć obrażeń na sekundę. Um, czołg sześćset pięćdziesiąt. Także jest nieco słabsza. Czołg ma ponad dziesięć tysięcy życia. Druga najmocniejsza postać, jeśli chodzi o obrażenia, to jest bodajże Wiedźma, pięćset siedemdziesiąt pięć. Dokładnie tak. pięćset siedemdziesiąt pięć i siedem tysięcy życia. Czołg ma trzy i pół tysiąca życia więcej i zadaje prawie sto obrażeń więcej na sekundę. I to jest właśnie fenomen czołgu. Um, dlaczego czołg jest tak przegięty? Z tego względu, że sama ta postać sama w sobie nie jest rewelacyjna. Musicie zrobić coś dodatkowo, musicie przejąć czołg. Czołgi są zazwyczaj na środku mapy, więc trzeba biec jak najszybciej po ten czołg.
E, czołgi odnawiają się co trzydzieści sekund, więc jeżeli nie ma czołgu na miejscu i nie możecie go przejąć, bo go nie ma, e, to wiecie, że za chwilę się pojawi. Ale też pamiętajcie o tym, że ktoś obok biega i ma czołg. E, także mówi się o tym, że czołg może zostać osłabiony w przyszłych aktualizacjach, bo jest, e, na poziomie mega postaci, a od niektórych z nich jest po prostu lepszy. Jeśli macie kilka czołgów, to możecie spokojnie przejąć środek. Nie potrzebujecie nawet fuzji, możecie to zrobić zwykłymi czołgami. Em, I zaraz wam pokażę czołg w akcji. Wczoraj grałem z A C X-em i w dwóch misjach, e, miałem dostępny czołg, e, więc pokażę wam, jak to wyglądało. E, pierwsza walka, e, to jest mała bitwa. I tutaj chciałem pobiec na środek i przejąć buty. E, w pierwszej skrzyni, e, nie pamiętam co dostałem, dostałem kurczaka. Dobra, wziąłem więcej butów i mówię, biegnę na środek, pozgarniam skrzynki. Ale ktoś miał ten sam pomysł i pięknie trafił mnie czarem. Ledwo uciekłem, mówię, rozwalę skrzynkę, nie, bo mnie goni. Tutaj kolejny mnie goni, muszę uciekać, ledwo żyję. Kaiju skacze i trafił mojego Grega. Jest prawie po mnie. Wszyscy już budują składy, a ja chcę przeżyć. Więc muszę ściąć drzewa, licząc na to, że gdzieś znajdę serce i wyleczę swoje postacie. Albo zrobię fuzję i się wyleczę. E, obok po prawej stronie jest A C X. O, wpadło mi serce. Obok po prawej stronie jest A C X. E, no i on mnie widzi. Zobaczcie, jaki ma skład i mówi: podejdź tutaj do rogu, gdzie jest ta skrzynka. A ja mówię, nie, nie podejdę, bo rzucisz we mnie czarem, a ja ledwo żyję. E, totalnie nie mogę trafić postaci do fuzji, ale trafiłem czołg. Jeszcze nie biegnę na środek, bo nie mam życia. Chciałbym zrobić jakąkolwiek fuzję, ale, e, co skrzynia, to dostaję inne postacie. A A C X mówi, dawaj, podbiegnij tu. Podbiegnij. Poczekam na ciebie, chcę ci coś pokazać. Ja mówię, dobra, zetnę drzewo. Zetnę drugie drzewo. Tu A C X chciał mi tak bardzo coś pokazać, że sam stracił jakieś dwadzieścia sekund. Ale mówię, dobra, rozwalę tego, będę otwierał skrzynkę, to podejdę. No i dzięki. Na szczęście to nie była jakaś błyskawica czy bomba, bo mógłby mi zdjąć postacie. I pomyślałem, dobra, wyrzucam mój czar, biorę bombę i idę rozwalić marchewki. Cześć A C X. Masz. Oddałem ci. Um, I to jest ten moment, e, gdzie będę szedł na środek. Nadal nie mam fuzji.
Powinienem używać tu żetonów, bo koszt drużyny teraz jest ogromny. E, o ile to jest możliwe, powinniście używać żetonów, em, a przynajmniej brać postacie tak, żeby robić fuzję. Tu przegapiłem, że stał obok czołg. Nie wiem, dlaczego go nie zebrałem, zbiorę go za chwilę, a może zbiorę go ze środka. Em, ale mam czołg, nadal nie mam żadnej fuzji i biegam. Zostało czterech graczy, co ciekawe. Straciłem właśnie postać. Nadal nie mam fuzji. Została minuta, a ja nadal nie mam fuzji. Gdybym złapał ten czołg wcześniej, to byłoby dużo łatwiej. Um, I tu idę na środek. Mam e, fuzję czołga, więc biorę czołg. I zaczyna się magia. Każdy potwór praktycznie pada na strzała. Mam trzydzieści sekund. No, ci są mocniejsi. Już olewam to, że mnie biją mocno, a ja tu chcę zebrać jak najwięcej diamentów. Mam trzydzieści dziewięć. Drugie miejsce osiemdziesiąt dwa. Już mam pięćdziesiąt dwa, także zaczynam gonić, a zostało piętnaście sekund. Oni się chyba ganiają, więc ja zgarnąłem diamenty na środku. Rozwaliłem, e, tego, em, robota i teraz biję kaiju. Z kaiju w ostatnich sekundach wypada w okolicach dwudziestu diamentów. Gdybym je zebrał, to miałbym miejsce pierwsze. I druga walka. Tutaj super duchy lodu i bonus fuzja na start. I tu co zrobiłem, to na start, e, jeżeli jest fuzja na start, to używam żetonu, bo wtedy jest szansa dostać rzadką albo epicką postać. Trafiłem czołg, rewelacja, tylko się pomyliłem i pobiegłem nie w tą stronę. I tutaj ten gość mógł mnie spokojnie wykończyć. Już ma max na fuzji, dwie postacie z obrażeniami, a ja czołg. Więc, e, muszę chwilę tu zostać i się podleczyć. Już widzę serce, widzę skrzynki. Ok, jest Shelly, będziemy robić obrażenia. Tutaj, e, jakby moim założeniem było to, że pójdę na środek i tam będę się bawił, skoro mam czołg. E, tylko muszę się dostać bezpiecznie na środek i zdobyć czołg. Już widzę czołg. Mamy fuzję Grega. Shelly jest nadal słaba, jest bez fuzji, a ja zgarniam czołg. I zobaczcie na obrażenia. E, w tym momencie, e, jestem drugi, ale zaczynam się bić z innymi. Ten typ ma sześć postaci, ja mam cztery, ale ucieka przede mną, bo widzi czołg. Ma postacie bez fuzji, więc spokojnie dwoma strzałami jestem w stanie go rozwalić, więc go gonię. Miał sporo diamentów, jestem pierwszy. Dostałem oczywiście klucz. Krab niewiele mi robi. Współczuję gościowi, który wybrał, em, doktora T.
To był widzę cię, ale do niego jeszcze za chwilę wrócimy. Ok. Mamy kurczaka, są buty. E, mogę otworzyć kolejną skrzynkę i biec dalej. Przydałaby się fuzja do Shelly, żeby mi nie zginęła. Ok. Była fuzja chyba Grega tutaj. Ok. I wchodzę w kolejną grupę, ale na razie się wycofałem. E, z tego względu, że pomyślałem, dobra, zaczekam chwilę, bo tu się za dużo dzieje. I mamy dwóch się bije. Podbiegłem do silniejszego od tyłu. On ucieka. Prawie go trafiłem już. Została jedna postać zdjęta. E, I ten drugi słabszy uciekał na górę, nie zdążył. To chyba bot był. I też go dobiłem. Zostało już tylko czterech graczy, a ja biegam z dwoma czołgami. W tym momencie jestem bezpieczny na środku. Zobaczcie, jak rośnie moja przewaga. Gdybym tu jeszcze miał na przykład handlarza, a to albo bandytę, to byłaby niesamowita ilość diamentów. Ale nadal biję się ze, wszy- ze wszystkim, co się rusza. Jestem w strefie leczenia od P A M i nie boję się w tym momencie już żadnego gracza. E, widzę cię, widzę cię. E, do niego zaraz wrócimy. Ok. Jest gracz, widzę cię. Ma Grega na fuzji, trochę zbieraczy. E, skład w porównaniu do moich czołgów nie jest w stanie mi zagrozić, e, więc go dopadnę. Ok. I zobaczcie, jak tu się wszystko wysypuje. Zebrałem diaksy, jeszcze zdążę kilka potworów rozwalić. Trzech graczy, już tylko dwóch. A C X kogoś dopadł. I jest koniec bitwy. siedemset jeden diamentów, A C X sto czterdzieści, reszta padła. Em, widzę cię i potężny jest tu, że załatwiono, prawdopodobnie dobiła ich jakaś wieżyczka, ale oczywiście to są osoby, które, e, goniłem. Myślę, że te filmy plus moje wyjaśnienie, e, tłumaczy, dlaczego czołg jest, e, jedną z najczęściej wybieranych rzadkich postaci w grze przez graczy na wysokim poziomie. Czołg jest praktycznie na poziomie mega postaci. Oczywiście, jeśli przejmiecie czołg. E, dajcie znać, co wy myślicie o tej postaci. E, dajcie znać, czy chcielibyście, żeby dokładnie w taki sposób były omawiane też inne topowe postacie. Em, Trzymajcie się. Do zobaczenia.